Hejka, tu Pistacja. Dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym przyznam się do moich największych zakupowych porażek w Star Stable. Każdy z nas czasem kupi konia, który wydaje się świetnym wyborem, ale po czasie okazuje się totalnym rozczarowaniem. Dzisiaj opowiem Wam o tych wierzchowcach, których kupna żałuję najbardziej. Czy mieliście kiedyś tak, że wydaliście Star Coins na konia, a potem kompletnie go nie używaliście? Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawa, czy macie podobne doświadczenia. A teraz zaczynajmy. No i teraz przechodzimy do konia, którego kupna naprawdę żałuję. Po pierwsze, cały ten model mi po prostu nie pasuje, najbardziej irytuje mnie kształt pyska, coś mi w nim nie gra. Wygląda trochę dziwnie, do tego sposób, w jaki ten koń się porusza, zupełnie mi się nie podoba, jest taki jakiś toporny i nienaturalny. No i grzywa oraz ogon, mam wrażenie, jakby je modelowano na szybko bez dopracowania. Wyglądają sztywno i sztucznie, przez co koń nie prezentuje się tak dobrze, jakby mógł. Najgorsze jest jednak to, że nawet maść, którą wybrałam, kompletnie mi nie pasuje. Ten szary wygląda, jakby był zaniedbanym koniem emerytem, a może nawet trochę jakby miał nadwagę. Z perspektywy czasu żałuję, że nie wybrałam innej wersji, na przykład izabelowatej, bo ona wygląda dużo ładniej i bardziej elegancko, no ale cóż, stało się, a teraz czas na kolejnego konia, którego kupna trochę żałuję. Ale tutaj sprawa wygląda nieco inaczej, sam model tego konia jest naprawdę fajny, szczególnie podobają mi się te większe kopyta, trochę przypominają mi konie starszej generacji, zwłaszcza pierwszego Andaluza, to właśnie przez te detale ten koń ma w sobie coś nostalgicznego, co mi się podoba. Szkoda tylko, że nie ma żadnych ciekawych animacji, ale no trudno. Dałoby się to przeżyć, gdyby nie ta maść, którą wybrałam, szczerze nawet nie wiem, jak ją nazwać, ale wiem jedno, zupełnie mi się nie podoba. A co najlepsze, to był mój pierwszy koń tej rasy, teraz mam kilka innych i one są naprawdę eleganckie, ale ten jeden no po prostu coś mi w nim nie pasuje. I co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Kupiłam go, bo Atekame, jak nagrywała aktualizację, wzięła dokładnie tego samego konia. Zainspirowałam się nią i no cóż, okazało się, że to jednak nie był koń dla mnie. Lubię Atacamę, ale tej decyzji trochę żałuję. No i teraz czas na konia, który moim zdaniem jest po prostu tragiczny, nie ma w nim nic, co by mi się podobało, totalnie mi nie pasuje i naprawdę żałuję, że go mam, co gorsza. Teraz jest do kupienia w Valedale za jakąś śmieszną cenę, a ja dałam za niego chyba 850 starcoinsów. A teraz kosztuje połowę tego. To boli jeszcze bardziej. Ale z tym koniem wiąże się też dosyć zabawna historia. To nie ja go wybrałam, zrobił to mój chłopak. Kupił go trochę w ramach żartu i dał mu śmieszne imię, niby fajne wspomnienia. Było dużo śmiechu, ale sam koń, no nie oszukujmy się, jest po prostu paskudny. Tym bardziej mnie to irytuje, bo na moim koncie mój chłopak kupił też inne konie i większość z nich jest naprawdę ładna, ale ten no ten jest zdecydowanie najgorszy. Gdybym mogła cofnąć czas, to tych starcoinsów na pewno bym na nie nie wydała. A teraz wasza kolej. Macie w swojej stajni konie, których kupno okazało się totalnym niewypałem? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawa, czy mamy jakieś wspólne zakupowe porażki.
Jeśli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subę, jeśli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia.